Inwestycja, którą rozpoczynamy tutaj, jest przeznaczona dla firmy Bako 2000. Głównym inwestorem jest firma Solidus, mająca korzenie i siedzibę w Balicach krakowskich. Generalnym wykonawcą jest firma Remak, natomiast firma Dr. Home jest inwestorem zastępczym. Firmę Dr. Home chciałem szczególnie podkreślić. Jest to druga inwestycja tej firmy na włocławskim rynku. Pierwszą inwestycją był budynek na ulicy Leśnej, oddany już. Uważam, że bardzo udana inwestycja. Budynek obecny, są to hale magazynowe z zapleczem socjalno-biurowym. Ta inwestycja przeznaczona jest dla naszej firmy Bako 2000, która jest we Włocławku już przeszło 20 lat. Firma ta zajmuje się wyposażeniem sklepów, supermarketów.
Życzę tutaj Wam i wykonawcy, żeby jak najmniej problemów, z najmniejszą ilością problemów się zetknął. Z naszych zobowiązań, o których mówiliśmy, postaramy się,
Że wywiążemy się, a jak najszybciej się postaramy.
a jak najszybciej, tak, a jak najszybciej, może tak, w ten sposób.
Powierzchnia hali magazynowej to 1500 m2, powierzchnia biura około 500 metrów i warsztatu, i pomieszczeń socjalnych dla pracowników około 300 metrów. Cała powierzchnia działki to 6300 m2. Wartość inwestycji około 4 milionów złotych. Serdecznie chciałem podziękować przy okazji wszystkim pracownikom Urzędu Gminy, szczególnie panu burmistrzowi, za wspaniałą i owocną współpracę, która doprowadziła do tak szybkiego rozpoczęcia budowy. Jest to część naszej działki, którą kupiliśmy. W planie mamy kolejne inwestycje, czyli kolejne hale magazynowe lub produkcyjne. Tutaj jeszcze zastanawiamy się nad tym, w zależności od tego, jak rynek zareaguje, jakie będą potrzeby. Także zaczynamy od tego, natomiast kawałek tam działki jeszcze jest na kilka.
Ja dopowiem, jak my 2 lata temu wysłaliśmy pismo do firmy tu sąsiadów, do Rabena, jakie mają plany, bo projekt mają na prawie 40 tysięcy metrów kwadratowych hal, plus drugie tyle placów i podjazdów. No to jest takie jedno ważne zdanie. Tempo czy termin realizacji dalszych zależy od makroekonomiki i wy też od makroekonomiki.
Kolejna firma pojawiła się w Brzeskiej Strefie Ekonomicznej. Powód do radości.
Już jest kilka, ale ta pierwsza, która zaczyna się budować. Życzyłem tu im w tym dniu otwarcia inwestycji, rozpoczęcia inwestycji wszystkiego najlepszego, żeby jak najmniej przeszkód mieli i pomocy z naszej strony, że każdy problem, z którym się zetkną, będziemy wspomagać tak jak dotychczas. Nam dziękowali za to, że mają tak, a nie inaczej przygotowany ten teren, co się cieszą, że gdzie indziej takich warunków nie mają. Dla nas jest to najistotniejsze, bo nam się liczy żywa promocja. Czyli każda firma, która powstanie, to nam zastąpi wiele innych prób promowania naszego terenu, bo jak jedni widzą, polecają następnym firmom i tak dalej. To nas cieszy i z tej okazji jeszcze raz przed kamerami tej firmie życzę wszystkiego najlepszego, pomyślności, najmniej przeszkód w budowie, jak najszybszego otwarcia, a wszystkim innym firmom polecam ten teren i zapraszam pojawiania się na gminie Brześć Kujawski. Życzę Wam jako głównemu inwestorowi i wykonawcom, i nadzorowi, i kłaniam się nisko pani projektant, żeby to, co zaprojektowała, powstało i służyło Wam, jak i temu społeczeństwu, temu obszarowi, a ten obszar ma służyć i naszej gminie Włocławkowi i okolicy. Niech takich inwestycji tutaj powstanie, nie wiem, 100. To będziemy szczęśliwi wszyscy. Wszystkiego najlepszego.
Troszeczkę dziękujemy serdecznie.
To może liczyć inwestor chcący tutaj założyć, pobudować swoją firmę.
Oprócz tych podstawowych, które zapewniamy wszystkich mediów i możliwości porządnego lokacji swojego zakładu, też i w ulgach, które teraz w czerwcu chcemy ustanowić, te od opłat lokalnych, które zależą od nas. I to jest to wszystko, które, a oprócz tego pełną obsługę, załatwianie wszystkich spraw, żeby sprawność była, pomoc na każdej jednym etapie budowy i załatwiania spraw.